Witam w kolejnym odcinku z The Sims cztery. I to jest już chyba trzeci odcinek, dobrze myślę?
Chyba.
Nie, bo ja nie myślę, ale dobra, tego nie było. Tego w ogóle nie było. Kurde.
No i w tym odcinku pokazujemy wam dom. Oczywiście nie zrobił sam, bo, bo lenistwo przekracza ludzkie już granice, naprawdę.
Yy, jak, jak to zejść w dół?
I on wziął z galerii. Jezu!
<laughs>
Tym w dół, tym w górę.
Dobra, czekaj, zobaczę coś.
Widzicie, jakie ułomne to.
No, no, no. No dobra, dawaj. Ej, no, no ogar! Dawaj, ludzki nie ogar jest głupszy niż...
Dzięki.
I pokażę wam ogólnie coś dziwnego, co było w tym domu.
Co ty robisz?
Kurwa, gówno.
Weź się do góry, co ty dajesz? Człowieku ułomny.
Co kurwa, dobra.
Już jesteś w piwnicy.
I y, to jest dziwne. To jest dziwne, że tutaj jest wielki stół, co nie? Trochę dziwne.
No to kanibale mieszkają.
Kanibale mieszkają i tutaj też takie troszkę dziwne, że tutaj taki wielki stół. Jak tutaj wejść na górę?
Jezu!
Co?
Jezu, z kim, z kim ja tutaj jestem?
Gówno.
Czy się otoczona przez idiotów? Gdzie popatrzysz, tam idiot jakiś. O Jezu, jakaś zbroja. To gorsze niż Filip.
<laughs> Jeśli... Ej, czekaj, na odcinku tamtym jeszcze było to z Filipem?
Nie.
Nie, dobra.
Nie, Filip to jest taki, wiecie, z tej ucieczki w plener.
Mieliśmy <laughs> mini zabawę z Filipami. Możemy wam potem na mapie pokazać. No dobra, i też mam pomysł na pomysł na coś w stylu losowych gier, co raczej będzie takimi losowymi grami. No i raczej to wprowadzę albo jutro, albo jeszcze postaram się dzisiaj.
No to będziecie pisać w komentarzach, jakie gry, albo będzie losował. <laughs> Takie głupie gry, głupie albo mądre. Na tych, wiecie, gry kropka p l, jeja, czy jak to tam zwało.
Świnia! O, ono oberwał.
<laughs> To jak ty przez ścianę się nie przechodzi, Jezus?
Przechodzi się. To jest... To jest prawdziwe życie. Przechodź przez ściany.
To przejść przez ścianę.
Próbuj, to ci się uda. Polecam.
Magda Gessler. Gejzer.
<laughs> Magda Gessler.
Ale myślałam, że to basen.
The fuck. To jest basen!
To nie jest basen. A nie, to jest basen. Dobra, dobra.
<laughs> Genialna.
<laughs> Ja myślałam, że to płytki, bo wygląda jak płytka.
To jest płytka, ale z basenem. O dobra, tutaj takie coś.
Mówię wam, ułomny.
Ja, jak to żyć z taką osobą w jednym bloku?
Ja się lepiej nie będę odzywać, bo...
Nie można. No i tutaj przerobiłem, bo była kolejna sypialnia. Chyba jest tutaj dziesięć. Tutaj jest moje pierwsze miejsce do, do jakichś robót.
W górę.
A tutaj drugie.
U. Chyba U.
Gówno.
Zamknij się. Ja się nie odzywam.
Tak, ty się nie odzywasz. Co to tu robi?
Co?
No to! Nie widzisz? Ślepa. Załóż okulary. I tutaj będę budował rakietę. I tutaj moje studio, jest wszystko <laughs> ogłupiało.
Ja się nie odzywam.
No w ogóle się nie odzywasz, w ogóle, w ogóle, no w ogóle.
Dobra, cicho bądź.
Dam, dam, da, dam. <laughs> Dobra, tutaj tego nie ma. Dam, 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 da, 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 dam. Dobra. Dobra. Poczekajcie chwilę. Dobra, teraz zostało włączone, jak chcę to wszystko posprzedawać. Kurwa, po co ja to zrobiłem? Kurwa, po co?
Kupi sobie bar i będzie chlał. Co za dziecko.
No, no dobra, teraz tutaj buduję i ręce mam skrzyżowane, dosłownie. What the fuck?
Widzisz, a nie grzmisz.
Gejo biuro. Ej. Gejo biuro. Dobra, tego nie było, bo tego w ogóle nie było.
Tak.
The fuck, czemu ja tego nie...
<laughs>
<laughs> Inkubatory. Tutaj się robią pokolenia dzieci, to jest pokolenia kosmitów. Sprzedaj! Sprzedaj! I tak w ogóle to ten... Dominika wpadła na pomysł, żebyście dawali jak, jakieś challenge do Simsów. Na przykład ona jest jakaś chora. Yy, za, zabić Simów.
Albo dzieci. Albo dzieci urodzić.
Albo urodzić dzieci. Ty,
No ale... Że...
zboczone nasienie.
Ale że z... Challenge na przykład dziesięć dzieci czy coś takiego.
Ty zboczone nasienie.
No nie, bo jest challenge coś tam sto dzieci, tak jak Lampaula na przykład robi.
Tak, wiem.
No, no to dziesięć dzieci.
Kuźwa, co to tu robi? Czekaj.
To są skrzypce.
Gówno, nie skrzypce.
Skrzypce! Damianka, jak ty się odzywasz?
O, jest bardzo wulgarny, bo wiecie, Simsy agresy, agresywują, no nieważne jak to się mówi, ludzi i moja koleżanka też się taka robi, więc wiecie, rzuca się, gryzie wszyscy, gruz je.
Simsy, atak Simsy atakują. The fuck? Co kurwa?
Ja nie mogę, jak można zrobić pożar?
No dobra, the fuck! Po...
Ześ to wolniej, no spalisz się, no człowieku, no.
Pożar się zrobił!
Ja pitole.
Uciekaj!
Weź mną, ugaś to debilu.
Uciekaj! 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 Ale uciekaj! Nie!
No ja...
Nie chcę zginąć po raz kolejny! Nie!
On ciągle ginie przez pożar.
Nie, zawsze ginę przez pożar!
Trzymaj.
Ja nie chcę umierać w końcu! Zawsze to się zdarza przez pożar.
Albo przez utopisz. Ja pitole, ja pitole, no.
Ale to...
Ugaś, Jezu człowieku, nie pal mi się!
<laughs> The fuck? Nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, gościu! Nie umieraj, nie umieraj, błagam, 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 błagam.
No świetnie. Czy wy to widzicie? On umarł. On umarł.
Fuck! Czemu ja zawsze muszę umierać?
Co za debil, no masakra.
<laughs> Mój gość jest deklem.
Ale spokojnie, ja cię... Gdzie jest mroczny kosiarz, bo ja wiesz... O!
Co?
Sorry, że się drę, ale... <laughs>
Kosiarz. No, dupek.
Cię? Ugaś? Nie błagaj o nic kosiarza, zanim kogoś nie skosi, inaczej skosi cię. Okej, okej, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
No nic nie ma.
Dobra, dobra, dobra. Czemu ja umarłem? Fuck. Jestem głupi. Moja postać jest durna. Zaraz ty się jeszcze spalisz. Zdając życie.
Serio się nie spalę, bo ja taka debilem nie jest.
<laughs> No Jezu, moja wina, że ten gość...
Że serio nie mogę...
Gość...
Nie.
Pierdolę. Pierdolę.
Jak można zrobić pożar? No serio, Damian, no.
Jakim on jest idiotą?
A ja się miałam nie odzywać.
Dlaczego? Trudno, odzywaj się, odzywaj.
O, jedzie tu! O Jezu. Dobra, ten pożar niech się pali dalej. Ej, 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 ej,
On mnie zajebie. On mnie zajebie.
nic mi tutaj nie... Czekajcie, yy, ja muszę kod. Weź ten... Choć ja na co dzień nie używam kodów tych uszczęśliwiania, ale to jest teraz ten, bo ona będzie mi się... Głodny jest.
Nie, on mnie, <laughs> on mnie zabierze. Nie.
Nie.
Nie. No fuck.
Nie.
Czemu ja zawsze muszę umierać?
Damian Karwas nieodwołanie odszedł, ponieważ kosiarz nie wysłuchał żartobliwych błagań, które składa Dominika.
Kurwa.
Ktoś już, nie, już niedawno to zrobił. Serio.
Fuck. Kurwa.
A, ale wiesz, bo można mieć też dziesiąty poziom czytania, czy tam pisania i wtedy robić jakąś tam ambrozję. <clears throat> No i wiesz, i będziemy robić ciągle, będziemy ciągnąć to.
<laughs> I co z tego?
No i będzie taka bardziej ciekawsza seria.
A będziesz jako duch żył. Można to zrobić.
No Jezu, ale że ciągle umarł.
Ja pitole! No umarłeś.
Pierdolę.
Jezu, ja uciekam stąd, ja stąd uciekam. Ja stąd.
Ta, jeszcze dom nam spali, ja pierdolę. Ja, ja pierdolę, za co? Za co? Ja pierdolę. Kuźwa, za co?
Dobra, no uciekło ci.
Za co?
No już ciebie nie ma.
Jezu, za co?
Dziś.
Początek serii, trzeci odcinek i już umarłem.
Idź mi stąd, będę podrywać nocnego kościarza.
Ja pindu.
Nie, żartuję.
Ja pindu.
Serio, nie no, świetnie, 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 Damian.
Super, jak akurat sobie wziąłem pracę detektywa. Super.